Dobry wieczór, witamy Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w Czenzano w klubie Millenium, a jesteśmy tutaj na zaproszenie pani Kasi Klepacz. Dziękujemy bardzo za zaproszenie. Kasia, kto tutaj jest dzisiaj gościem specjalnym? Bo wiem, że ta impreza nie jest przypadkowo zorganizowana.
Przede wszystkim chciałabym ja Państwu bardzo podziękować za Wasze przybycie. I naszym gościem specjalnym jest nasza dziewczyna, dziewiętnastoletnia, która zdobyła brązowy medal w olimpiadach Rio, Oliwia Jabłońska.
Bardzo się cieszymy, bardzo się cieszymy. Wy chyba też. Jak się udało Oliwię ściągnąć tutaj?
Ma, nie było to trudne, był to po prostu zwykły przypadek, a my jako organizatorzy postaraliśmy, żeby było weselej i przyjemniej.
Kasia, oczywiście Oliwia nic nie wie, to jest festa sorpresa, tak?
Nie, Oliwia przybyła na tą imprezkę taneczną, ale nic nie wie, do końca nic nie wie. Dopóki to, co się nie będzie działo, kompletnie nic nie wie.
No to słuchaj, życzymy w takim razie udanej zabawy, życzymy wszystkiego dobrego i do następnego spotkania.
Ale oczywiście, że tak. I zapraszamy wszystkich!
Dokładnie.
Proszę Państwa, uwagi! A my nie myślcie sobie, że nasza Oliwia zdobyła ten medal od tak sobie. Nasza Oliwia zdobyła medal zawdzięczając mamie, tacie I siostrze. Aplauzy dla rodziców i siostry. To, co zrobiła Oliwia, to tylko dzięki swoim siłom, rodzicom i siostrze. Także
Drodzy Państwo, a z nami dzisiaj niesamowity gość. Gość tego wieczoru. To dla tej osoby dzisiaj była zorganizowana ta impreza polonijna, bo z nami medalistka, brązowa medalistka z Rio, Oliwia Jabłońska. Oliwia, witamy bardzo serdecznie w Rzymie.
Witam serdecznie.
Słuchaj, przyleciałaś dzisiaj, prawda? Czyli cała zmęczona, jeszcze przejęta.
Tak, dzisiaj po czternastej wylądowałam tutaj w Rzymie.
Długo się zatrzymasz?
Yy, zostaję tutaj z całą rodziną do wtorku, więc no w sumie niedługo, nie krótko.
Nie długo, nie krótko, tak w sam raz praktycznie, tak?
Tak, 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 dokładnie.
<laughs> Słuchaj, niedawno wróciłaś z Rio, paraolimpiada się zakończyła. Tak na gorąco, jakie są twoje wrażenia? Co czułaś, jak stałaś na podium?
Mm, no czułam to, że moja praca przez poprzednie cztery lata nie poszła na marne, że cały pot, który wylewałam na treningach, przyniósł efekty i udało mi się zdobyć ten brązowy medal. Bardzo się z tego cieszę. No i to też tak jakby zmotywowało mnie do kolejnej pracy, bo już mam srebrny medal z Igrzysk Olimpi- Olimpijskich w Londynie.
Tak.
Teraz mam brąz, no i mam nadzieję, że w Tokio uda mi się zdobyć złoto.
No, będziemy trzymać bardzo mocno kciuki, będziemy kibicować bardzo, bardzo mocno.
Dziękuję.
Słuchaj, powiedz mi, kiedy zaczęła się twoja kariera sportowa? Jak to się zaczęło?
Na początku chodziłam na pływanie po to, żeby się rehabilitować i tam dostrzegła we mnie tak jakby talent trenerka Anna Zając i zaproponowała mi zajęcia w klubie Start Wrocław i w tym klubie trenuję do dzisiaj. Przyszłam na pierwsze zajęcia, bardzo mi się to spodobało. No i tak już zostałam w tym klubie. Trenuję, trenuję cały czas pod okiem Wojciecha Zajdla.
I cały czas w tym samym klubie, tak? W twoim ukochanym Wrocławiu.
Tak, tak, cały czas w tym samym klubie. Tak. Kocham Wrocław i cały czas będę go reprezentować.
Słuchaj, jak to jest, jak się wraca, no jeździsz po świecie, jedna paraolimpiada, druga paraolimpiada, wracasz do Wrocławia i uśmiech na twarzy?
Tak. W końcu mam wakacje. <laughs> Można tak powiedzieć, ale nie no, cieszę się, że udało mi się zdobyć ten brązowy medal. No miałam nadzieję, że też na czterysta metrów stylem dowolnym uda mi się zdobyć, no zabrakło trzysetne. Więc to jest, no nic, no za krótkie paznokcie sobie zrobiłam.
<laughs> O właśnie, o właśnie.
No ale po rozmowie z trenerem ustaliliśmy, że na czterysta metrów stylem dowolnym też się przygotowywujemy do kolejnych zawodów. No i mam nadzieję, że już na Mistrzostwach Świata, które mamy w Meksyku w dwa tysiące siedemnastym roku, uda mi się przywieźć dwa medale, no minimum srebrne.
O, na to, na to liczymy, na to liczymy. Słuchaj, powiedz mi, ile czasu poświęcasz na trening? Czy masz jakieś życie towarzyskie, czy wszystko skupia się koło pływania?
No, trenuję tygodniowo dziesięć, dziesięć razy. Trening trwa od półtorej do dwóch godzin. Oprócz tego trzy razy w tygodniu trenuję na siłowni. No, na życie towarzyskie w sumie mam czas w weekend. No a tak to no nie za bardzo, ponieważ muszę wstać o godzinie piątej, żeby rano na szóstą wsta- przyjść na trening, tak? Więc jest ciężko.
A jak, a jak to, a jak to wszystko łączysz ze szkołą?
Yy, obecnie skończyła, skończyłam Liceum Ogólnokształcące numer dwa we Wrocławiu.
Mhm.
No i chciałam teraz podziękować wszystkim nauczycielom, dzięki którym udało mi się skończyć tą szkołę. Yy, no niestety do matury nie podeszłam w tym roku, ponieważ w trakcie trwania matur byłam na Mistrzostwach Europy w Portugalii. Yy, no ale zamierzam podejść w następnym roku, w maju. No i później iść na A W F we Wrocławiu na sport i zamierzam później uczyć albo trenować dzieci pływać.
Piękne idee. Słuchaj, a y, to nie jest twój pierwszy wielki sukces. Kiedy był pierwszy sukces? I to też nie pierwsza paraolimpiada, prawda?
Tak. Pierwsze moje igrzyska były w Londynie w dwa tysiące dwunastym roku, tam udało mi się zdobyć srebrny medal. No a takim pierwszym moim głównym osiągnięciem to w sumie był brązowy medal Mistrzostw Europy w dwa tysiące jedenastym roku na czterysta metrów stylem dowolnym. Wtedy tak w sumie zaczęłam na poważnie myśleć o pływaniu. Nie, zaczęłam to traktować jako swoją, mm, że tak powiem, pracę, a nie rehabilitację, tak?
Tak. Tak.
No, wtedy zaczęły się treningi dziesięć razy w tygodniu. No i zaczęłam to traktować poważnie.
A tak dla ciebie, dla ciebie osobiście, dla ciebie, które z tych wydarzeń było najważniejsze?
No najważniejsze i tak dla mnie było zdobycie srebrnego medalu na Igrzyskach Paralimpijskich w Londynie, tak?
Jednak to, tak?
Tam, no, to było wielkie zaskoczenie, że zdobyłam ten medal, ale też, no, wydaje mi się, że najważniejsze, bo...
No, dzięki temu poszłaś chyba bardziej do przodu, prawda?
Hmm.
Bardziej uwierzyłaś w siebie.
Tak, tak, tak. Dzięki temu, dzięki zdobyciu temu, tego medalu uwierzyłam w siebie i poczułam, że mogę być naprawdę wielkim sportowcem. No moim na-, największym marzeniem jest zdobycie złotego medalu igrzysk oraz pobicie rekordu świata jakiegoś. Albo na czterysta metrów stylem dowolnym, albo na sto metrów stylem motylkowym. No mam nadzieję, że mi się to w Tokio uda. A jak nie w Tokio, to później. No zobaczymy. No będę do tego dążyć.
Słuchaj, i tego ci, i tego ci z całego serca życzymy. Będziemy trzymać bardzo mocno kciuki. Będziemy cię bardzo dopingować. No i to kiedy będę? W dwa tysiące siedemnastym, tak? Czekamy na złoto.
No w dwa tysiące siedemnastym mamy Mistrzostwa Świata w Meksyku. No, ale takim moim dalszym osiągnięciem jest oczywiście zło-, zdobycie złotego medala w, medalu w Tokio.
No. W Tokio. Słuchaj, wszystkiego, wszystkiego dobrego. Wypoczywaj, jeszcze masz dwa dni na wypoczynek, trzy dni.
Tak, tak, tak.
Także wypoczywaj, korzystaj ze słońca. <laughs> Dziękujemy bardzo, że mogliśmy z tobą porozmawiać i wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, pozdrawiamy z Rzymu, z Cenzano dokładnie, bardzo serdecznie. Dla Państwa Alicja Kołtunowicz, moja bankarella, Jacek Pydyn, videoPYJA. Dobranoc.